Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, nie sztuką jest złapać króliczka, a sztuką jest gonić króliczka. I chcę Wam pokazać, jak to wygląda przy obecnych trendach motoryzacyjnych, bo w moim przekonaniu i nie tylko moim, nie opłaca się nikomu na chwilę obecną, by po dwa tysiące trzydziestym piątym roku nie było nowych samochodów jako spalinowe, a tylko i wyłącznie elektryczne. Ja wiem, że teraz coś powie Waldek, no ale to jest przewrotne, Unia Europejska mówi co innego. Spokojnie, jeszcze ponad dziesięć lat zostało nam do tej daty i wspomnijcie moje słowa, że ten trend będzie mocno się zmieniał. A dzisiaj Wam przedstawię twarde dowody. Dowody statystyczne i przede wszystkim opierające się na przepływie pieniądza. Jedynie trochę współczuję w tym wszystkim producentom motoryzacyjnym, którzy muszą reagować z dużym wyprzedzeniem na to, co wymyśla Unia Europejska, by móc dostosować swoją technologię, przetestować ją niejednokrotnie również na klientach, by z roku na rok sukcesywnie ją udoskonalać. Ale z trzeciej strony tak się mówiło, że w Polsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku mamy mieć minimum milion samochodów elektrycznych, a na chwilę obecną mamy jedną dziesiątą i nic nie zapowiada, żeby te trendy mocno się w tym momencie zmieniały. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda tutaj przepływ pieniądza. Jeszcze dla partnera tego odcinka porównywarki ubezpieczeniowej Mubi, czyli strony, gdzie możecie przekalkulować sobie ubezpieczenie i poszukać tego, co będzie dla Was najbardziej interesujące, czy to najtańsze, czy najszersze, jeżeli chodzi o zakres ubezpieczenia. I przechodząc sobie w link, który macie w opisie tego filmu, otrzymacie zwrot w wysokości stu złotych po zakupie ubezpieczenia, jak również teraz możecie zarabiać o wiele bardziej na tak zwanych poleceniach, bo po zakupie ubezpieczenia otrzymacie link referencyjny, na podstawie którego możecie przekazywać go znajomym i teraz za każdą polecajkę również otrzymacie sto złotych i maksymalnie można mieć takich polecajek dwadzieścia, więc dwa tysiące sobie złotych dorobić to nie lada gratka. Przypominam, warto skorzystać z tego linku, bo przy okazji też wspieracie mój kanał, a nie przez żadne jakieś tam dziwne loterie. Kolejne normy z założenia wymuszały na producentach dostosowywanie swoich samochodów do ściśle określonych norm emisji spalin. No umówmy się szczerze, początek lat dziewięćdziesiątych, norma Euro jeden to było trochę takie przedszkole. Przejście z normy Euro dwa na Euro trzy, no te zmiany już jakieś tam były, ale dalej dawało to producentom bardzo dużą dowolność w konstruowaniu silników, wyścig mocy, wyścig pojemności, e, tworzenie wszelakich jednostek. Ale już przejście z normy Euro pięć na Euro sześć to już było bardzo duże dociśnięcie pasa. Pojawiały się filtry G P F w samochodach benzynowych, gdzie jeszcze kiedyś właściciele samochodów benzynowych śmiali się z silników wysokoprężnych, bo ty to masz tam D P F, a, a u nas to takich bajerów nie ma. Na chwilę obecną silniki benzynowe są równie skomplikowane jak silniki wysokoprężne, no ale właśnie Pewne noce sylwestrowe, czyli konkretne normy, jak na przykład mamy obecne Euro sześć D, sprawiało że się, że działy się cuda, bo część samochodów znikała z dnia na dzień, z trzydziestego pierwszego grudnia na pierwszego stycznia z cenników, a część samochodów wyraźnie drożała i tu wcale nie chodziło o żadną inflację, tylko o to, żeby kary za emisję przerzucić na klientów. Prawda jest taka, że producenci samochodów nie mają e, lekko. Chociaż w sumie kto teraz w tych czasach, w tym biznesie ma lekko. Zacznijmy od pierwszej e, kwestii. Wdrożenie normy Euro jeden, czyli lata dziewięćdziesiąte. To jeszcze było trochę takie przedszkole, raczej badanie rynku i to nie była norma, która w jakikolwiek sposób utrudniała producentom tworzenie silników. Przejście z Euro dwa, później na Euro trzy dodawało mikroskopijne wymagania. To jeszcze były czasy, kiedy producenci przechwalali się, kto zrobi mocniejsze auto, kto dołoży więcej cylindrów. Ale przejście z normy Euro pięć na Euro sześć wdrożyło bardzo wiele zmian i bardzo wiele samochodów wypadło w ogóle z oferty, bo okazało się, że taniej będzie usunąć je z rynku europejskiego niż dostosowywać. Ba, w magiczną sylwestrową noc okazywało się, że część producentów, nawet jeżeli nie usunęła danego auta ze swojej oferty, to postanowiła drastycznie podnieść jego cenę, żeby karę za emisję C O dwa przerzucić na klienta. No właśnie, jak tutaj wygląda ten system motywowania, czyli to, do czego w tym odcinku dzisiaj dążę. Przyjmuje się, że średnia norma emisji C O dwa dla producentów samochodowych wynosi dziewięćdziesiąt pięć gramów C O dwa na kilometr. I to już jest dosyć mocno dociągnięta śruba, bo zwróćcie uwagę, że na przestrzeni kilku ostatnich lat poznikało bardzo wiele silników dwulitrowych, trzylitrowych. Teraz producenci mówią, że po co takie duże pojemności, przecież w zupełności wystarczy nam jeden zero turbo, jeden dwa turbo, w Fordzie jeden zero, sto siedemdziesiąt koni. E, silniki są coraz mocniej wyżyłowane. To oczywiście te dane były liczone według normy N E D C. Jeżeli byśmy to przeliczyli na W L T P, mówi się o stu dwudziestu gramach na kilometr C O dwa. Ale nie zmienia to faktu, że już wiemy, że w dwa tysiące trzydziestym roku będzie to minimum, a może i maksimum czterdzieści dziewięć gramów C O dwa na kilometr, czyli ta norma jeszcze będzie coraz bardziej dokręcana przez Unię Europejską. No i gdzie tutaj te kary, gdzie tutaj ten system motywowania? Na chwilę obecną, jeżeli dany koncern przekroczy emisję C O dwa o jeden gram, musi zapłacić dziewięćdziesiąt pięć euro za każdy gram. No i dla przykładu, jeżeli koncern w danym roku ma uśrednioną normę, przypuśćmy, że sto dwadzieścia to jest norma dla danego koncernu, bo każdy z koncernów nie musi mieć jednej identycznej, bo bardzo dużo zależy od tego, jakie auta ma w swojej ofercie, z jakimi silnikami, o jakiej wadze i każdy ma priorytety ustalane indywidualnie. No i na przykład ma sto dwadzieścia, a na koniec roku wyszło, że ze wszystkich sprzedanych aut uśredniona norma wynosi sto dwadzieścia pięć.
To co, od pięciu gramów liczymy te dziewięćdziesiąt pięć euro? No tak, ale najpierw musimy pomnożyć to przez liczbę wszystkich sprzedanych samochodów, więc kary już nie idą w tysiącach czy setkach tysięcy euro, a raczej idą w milionach i setkach milionów euro. No to przejdźmy do bardziej realnych przykładów. Grupa Volkswagena w dwa tysiące dwudziestym roku przekroczyła normę o zero przecinek siedemdziesiąt pięć grama, a musiała zapłacić sto milionów euro kary ze względu na duży wolumen sprzedażowy. Jaguar przekroczył aż o trzy gramy, ale musiał zapłacić trzydzieści pięć milionów euro, ponieważ miał zdecydowanie mniejszy wolumen. W trudnej sytuacji było natomiast Suzuki. Przekroczyli o dziesięć i cztery dziesiąte grama, czyli wyszło tysiąc euro od samochodu, ale sprzedali sto sześćdziesiąt tysięcy sztuk, więc kwota wywindowana została do stu sześćdziesięciu milionów euro. O wiele gorzej było na przykładzie Subaru, które przekroczyło aż o trzydzieści cztery gramy, co dało trzy tysiące dwieście trzydzieści euro kary za każde sprzedane auto. I tutaj słowo klucz. Producenci w dwa tysiące dwudziestym roku w sumie do sakiewki Unii Europejskiej ze względu na przekroczenie norm emisji spalin oddali pięćset dziesięć milionów euro, czyli ponad dwa miliardy złotych, aby życie było piękniejsze. No już powinna się lekka lampka zapalić, że Unii Europejskiej nie do końca będzie się opłacało, żeby teraz ganiać producentów i dociskać jeszcze bardziej śrubę, bo jak już dojdziemy do zeroemisyjności, no to nie będzie gdzie tu na tym wszystkim zarabiać. Ale mam dla Was dzisiaj kilka przykładów dotyczących konkretnych modeli. Suzuki na przykład wycofało model Jimny w wersji czteroosobowej, która naprawdę sprzedawała się bardzo dobrze, ale za to mocno windowała emisję C O dwa ze względu na klasyczny silnik jeden pięć. Znaczy, auto pojawiło się dalej w salonie, ale już z kratką jako dwuosobowe z homologacją N jeden, czyli z zupełnie innymi emisjami i to była lekka opcja obejścia przepisów. Pewnej sylwestrowej nocy Renault Megane R S czwartej generacji podrożał o blisko piętnaście tysięcy złotych, ponieważ producent postanowił z automatu doliczyć karę za emisję C O dwa, już przerzucając ją na klienta. I tak samo było z wieloma modelami, chociażby samochodów marki Porsche. Toyota w dwa tysiące dwudziestym roku kosztowała około siedemdziesiąt jeden tysięcy. Chodzi o model Corolla. Obecnie jest to około stu dwudziestu pięciu tysięcy. Tak wiem, inflacja, braki w półprzewodnikach, ale prawda jest taka, że wycofano silnik jeden dwa turbo na rzecz stuczterdziestokonnej hybrydy. Klient nie musiał płacić kary, bo po prostu producent wybrał za niego zdecydowanie droższy silnik, ale o wiele bardziej przystępny ekologicznie, co za tym idzie, generujący zdecydowanie mniejsze koszta, jeżeli chodzi o emisję C O dwa. Natomiast jeżeli spojrzymy na Jeepa Wranglera, jego cena również zaczyna być spektakularna za sprawą tego, że w ofercie w sumie to mamy teraz benzynę dwa zero turbo lub hybrydę typu plug-in. A przypomnę, że hybryda typu plug-in w chwili obecnej kosztuje od trzystu dziewięćdziesięciu czterech tysięcy złotych. No i tu powiem Wam szczerze, zaczął się niezły bałagan i to widać już chociażby z poziomu nas jako klientów, gdy idziemy do salonów samochodowych, bo nieraz okazywało się, że Idziemy w czwartym kwartale danego roku, chcemy na przykład kupić dziewięcioosobowego busa, a pan sprzedawca mówi, nie, no wie pan, nie ma, nie lepiej jakieś dwa mniejsze, takie mikrowany na przykład jakieś, po co taki od razu bus? No bo te busy zazwyczaj miały bardzo wysoką średnią normę emisji na poziomie minimum dwieście do dwustu pięćdziesięciu gramów na kilometr. A co za tym idzie, te koncerny, które nieraz na przykład sprzedawały bardzo dużą liczbę samochodów, już się cieszyły, na koniec roku było zacieranie rąk, że będzie niezła dywidenda, potem okazywało się, że wjeżdżała Unia na białym koniu, mówiąc, nie no super, fajnie, żeście tyle sprzedali, no ale było dziewięćdziesiąt pięć gramów ustalone, macie sto dwa, czyli macie siedem gramów przekroczenia razy sto tysięcy sprzedanych samochodów, razy dziewięćdziesiąt pięć euro za każdy gram od każdej sprzedanej sztuki. Strzelam tam, nie wiem, sto dwieście baniek macie w tym momencie kary, podzielcie sobie to, ile do każdego auta musicie jakby dołożyć z tego wszystkiego. I potem okazywało się, że co z tego, że marża była ładnie wypracowana, jak na każde auto po rozliczeniu dochodziło do niego jeszcze dziesięć tysięcy złotych kary. No i właśnie producenci nie lubią próżni, zaczęli szukać wolnych rozwiązań. Skoro Unia Europejska za każdy gram wlepia dziewięćdziesiąt pięć euro, zaczęto dogadywać się między sobą i handlować wolnymi slotami emisji. Tutaj mamy ciekawe połączenia, bo z jednej strony taki mariaż już znany od lat, czyli Renault, Nissan czy Mitsubishi, okej, oni się tu połączyli sobie wspólnie, uśredniają, ale na przykład ciekawym mariażem jest Tesla, Honda i Jaguar. No Tesla ma bardzo dobrze uśrednioną normę emisji spalin, no bo ma uśrednione C O dwa do zera, więc w dobry sposób może handlować tymi slotami, ale mamy też na przykład ciekawe połączenie jak Subaru, Suzuki, Mazda i Toyota, które sobie wspólnie razem uśredniają. I z tego co wiem, to chyba większość producentów działa na własną rękę. No i tak na samo zakończenie powiem wam jedno, ja momentami się nawet nie dziwię marce Infiniti, że w pewnym momencie, gdy już wchodziło Euro sześć D, powiedziała, wiecie co, dobra, my się z tej Europy wycofujemy, skupimy się na rynku japońskim, skupimy się na rynku amerykańskim, my już mamy dosyć tej gry w uśrednianie, bawienie się, to nie tutaj leży cały problem emisji C O dwa, tylko zdecydowanie i nie tylko innych szkodliwych też substancji, bo tu się głównie dzisiaj skupiamy na C O dwa, ale ta motoryzacja najbardziej w tym wszystkim obrywa rykoszetem, a gdy już myślimy o roku dwa tysiące trzydziestym, trzydziestym piątym, gdy wiemy, że w tym przedziale będzie uśrednienie o połowę względem tego, co mamy dziś, to już okazuje się, że producenci na chwilę obecną to najlepiej jakby w ogóle zrezygnowali z silników spalinowych, bo zaraz będziemy mieli tylko wyłącznie silniki zero sześć turbo i to też na trzech turbinach, żeby jakąkolwiek moc z tego wykrzesać. Ostatnio też czytałem ciekawe badania dotyczące hybryd typu plug-in, gdzie okazywało się, że owszem, one w tych konkretnych testach N E D C, W L T P, przepraszam, już teraz miały ładnie uśrednioną normę emisji spalin, ale pod warunkiem, że każdy za każdym razem, co każde sto kilometrów doładowywał sobie tą hybrydę, a nie na przykład, że rano ładował, przejeżdżał około trzystu do czterystu kilometrów, to już się zupełnie inaczej uśredniało. To są dane tylko i wyłącznie statystyczne na papierze. Więc zbierając całość, tak, Unii Europejskiej nie opłaca się, żeby całkowicie eliminować motoryzację. Unii Europejskiej opłaca się ją dożynać jak najdłużej, jeżeli chodzi o motoryzację spalinową, bo tutaj po prostu w tym wszystkim są ukryte najlepsze pieniądze. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!